Ja tak zacznę od dwóch impresji i jednego pytania. To znaczy jedna impresja to jest a propos wiadomości, które pani badała, bo mnie poraziło w kwietniu, kiedy było pewne apogeum tego konfliktu na Ukrainie.
Tak.
Była też niestety, że niestety, no ale pojawiła się też beatyfikacja Jana Pawła II. No i zdziwiło mnie, kiedy rozpoczynają się wiadomości, pojawia się Piotr Kraśko i mówi: na Ukrainie giną kolejne osoby, coraz bardziej jakby ta eskalacja konfliktu narasta.
Mhm. Mhm.
No ale mamy dobry news, dzisiaj tam na ołtarz został wyniesiony Jan Paweł II, tak jakby ten news o Ukrainie został zsunięty absolutnie na sam koniec wiadomości.
Tak.
To też pokazuje, na jakim etapie wiadomości dzisiaj są. Druga impresja jest też taka, że jako dziennikarz tabloidu spotykam się bardzo często z krytyką tabloidów, jak to psujemy debatę publiczną, smak odbiorców i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ale brakuje mi takiej właśnie refleksji, o czym pani wspomniała, że tabloidyzacja dotyczy przede wszystkim tych mediów tak zwanych opiniotwórczych i nie powinniśmy się zajmować tabloidami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Brak mi takiej refleksji właśnie, że jest taki zmasowany atak na tabloidy, te standardy, które tabloidy prezentują.
Mhm.
No to nie ma się co obrażać, te tabloidy są takie, jakie są, ale brakuje tej właśnie refleksji w samym środowisku dziennikarskim, że tak naprawdę tworzymy produkt, który coraz bardziej upodabnia się do Super Expressu czy Faktu.
Tak. Mhm.
I jeszcze dziennikarze są w stanie zrozumieć, ale tutaj też pojawiają się eksperci, którzy teoretycznie też powinni na straży jakichś standardów stać, ale kiedy się dzwoni, ja jako ten dziennikarz tabloidu do wielu ekspertów, oni mówią, z tabloidem to ja nie rozmawiam, więc proszę dać mi święty spokój, ale sami uczestniczą w tym samym spektaklu, który pani opowiada.
Mhm. Tak.
Nie? To chyba też wynika często po prostu z kontaktów towarzyskich, tak, bo te media, które jeszcze są tworzone komercyjne, czy nawet telewizje publiczne, to często są ludzie, którzy gdzieś tam się znają od lat, więc pewnie z tego to wynika.
Mhm. Tak. Mhm.
No i pytanie moje w końcu.
Mhm.
Czy to nie będzie tak, że rzeczywiście ta tabloidyzacja to jest proces, którego się nie da zatrzymać i ta jakby refleksja pogłębiona nie przeniesie przypadkiem do takich periodyków już specjalistycznych, że te media ogólnodostępne, które będzie można kupić w kioskach, to już nie będą rzeczywiście tabloidy i podróby tabloidów, a ta jakby te dłuższe, refleksyjne artykuły pogłębiające temat, one po prostu nie będą w periodykach, które są wydawane w 1000, 1500 egzemplarzy, albo nawet mniejsze.
Mhm. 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 Być może. Mhm.